Cześć widzowie, z tej strony Burceg, a ze mną jest mój kolega.
Miłość.
Tak. <laughs> Dzisiaj sobie zagramy znowu Bridge Warsy. Muszę na ciebie kliknąć. Dobra. <clears throat> Jak nie oglądaliście poprzednich odcinków, zachęcam.
Ale mam.
Flaga masz? Nie ma flaga.
Mam. No teraz już nie mam, cicho.
<laughs> No to co? Ojej. Wiedziałem, że to zrobisz. Ty zawsze bokiem chodzisz.
Ale tu, którym bokiem to, te, to tego nie wiesz.
Aj, wiem. Co jest? Ja jeszcze ledwo żywy jestem.
Hedge.
Thanks. Bye.
Shit.
Jak to wyglądało? Thanks. Bye. No, co jest? Jak ja ciebie...
Aha.
Spadłeś? Tak, spadłem. Polecam oglądać y, poprzednie odcinki. Możecie zostawić suba, łapkę, będę bardzo szczęśliwy. Już jak mam piętnaście subów, to za niedługo będzie specjal Manhunt.
Już. Shit.
Tylko musimy zrobić z Miłoszem serwer, bo on mnie będzie oczywiście gonił.
O kurde.
<laughs>
Ja się nie zajmuję serwerami.
No ja się zajmę, ja się zajmę.
Kurde. Może pod Kichomarek.
No, no co to jest nasz... Możecie też wbić właśnie na jego kanał, bo on ma... E, polecam też jego kanał, bo jest bardzo fajny. Tam, tam są dwa odcinki chyba ze mną też. Więc wiecie, no.
No.
Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapę.
Ale ze mną nie ma ani jednego.
Nie ma? A no, bo on z tobą nie nagrywa, no.
Nie ma ani jednego.
Ale ja z tobą nagrywam.
No i oczywiście laga mamy.
Aha, to ja, <laughs> to ja w ogóle mówię, dobra, coś skoczy, bo jak nie idziesz do mnie, to...
Dobra, już.
Już. To lecimy.
Nie, na niby.
No, jak nie? Sandals. Jest! Ściepany. Co?
Naprawdę.
Ej, no ja tam nie mogę wsko... Aha. Fajnie, wiesz, ile mi to czasu zajęło? Teraz, bo żebym się w ogóle bloknął i musiałem się... O nie! Idź! Dlaczego ciebie to nie ściepuje? Jak ja sobie w ciebie biję, to to jakby nic. O, tutaj mam skodzik. No, zostaw mnie! Musi zawsze z tego pierwszego łuku.
daj zdobyć, no.
<laughs>
Pomyśl.
Co?
Daj mi chociaż jeden punkt zdobyć, no.
No dobra, ale no musisz lepiej, musisz lepiej grać.
Snajper Elita. Jestem snajper Elita.
<laughs> Widzę właśnie. Weź, bo to już za długo trwa, trzeba to skończyć. O nie! Ej, no jak ty mnie tak mocno odbijasz? Ja mam złamaną nogę, daj.
I'm chicken.
Co?
I'm chicken. I'm chicken.
Chicken. Dobra, dobra, próbuję bridge'a. Nic. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Ojej, ja myślałem, że ty już do mnie poszłeś. To już miałeś już punkt, a ja tak szybko nie umiem się tam budować. Aha, fajnie. To nie spa... Idź! Nie!
Chicken.
Proszę, było tak blisko. No i dałem ci punkta.
Ale że dwa serduszka mi zostało?
No właśnie ci chłopie próbowałem jeszcze... Ja cię nie... Ja nie ledwo żeś do tego portalu w ogóle chyba wskoczył. Kurde, nie daje mi się zbridżować. Co jest?
Snajper Elita. <laughs>
Ja się widzę. Idź. I nie, jak? Ja to przegram. A ty, a żebyś wiedział. Jakbyś tak powiedział, to bym się tak zaczął śmiać.
No ja przegram. Tym razem. Tym razem ja też przegram.
Co?
Snajper Elita, motherfucker.
Maroko! Co jest? Ja cię nie mogłem ani razu trafić, wygrałeś. Ja cię nie mogłem ani razu, chłopie, trafić. Dobra, koniec. Teraz ja szarżuję, przegrałeś. Chcesz, żeby to było? Jak nie, to zostaw suba i lajka w górę.
O kurde.
No to jest najlepsza taktyka, takie trapy. Co jest? Dobra.
Ciupapi munianio.
Co to nie Szczepany?
O kurde.
Co to było? Zostaw, zostaw mnie, ty głupi snajperze. Lecimy!
Snajper Elita.
Nie! Pół serca! Nie, nie, dwa miałem. Dwa, dwa i pół serca.
Dwa.
Dwa i pół serca. Heh! A ja cię trafiłem, no i co? I co, tak mądrujesz? Aha, to spadłeś w ogóle. Nie, nie spadłeś. Nie, teraz też nie spadłeś, prawda?
Spadłem.
Nie! Nie! Jak ja bym tam został i bym cię dobił.
Dla kaka.
To by było lakaka właśnie.
<laughs>
<laughs> No patrz, on myśli z łuku.
Dla kaka. O kurde.
Co? Chodź tu!
Chicken!
A ja myślałem, że, to, że tyś tam przeszedł, bo mi się tak chwilę tak pokazał twój nick, jakbyś był już w mojej bazie. Już mi się tak zesrał, jak ja cię tam w ogóle... Nie!
No.
Hello!
Chłopca się dusi. Chłopca się dusi, no nie. Aha. Nie. Nie.
Co? Kurde, a to było tak już przepiękne. Już się aż dusiłem.
No było.
Aż się już dusiłem. Ej, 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 mordo!
<laughs> Moro, uspokój się. Spadłem.
Fajnie. Co? Nie spadłeś? Co ty mnie kłamiesz? Dwa z łuku się... <laughs>
<laughs> To było.
Nie! Kurde, wygrałeś. Czekaj, ja tylko zobaczę.
Dobra.
siedem minut, możemy jeszcze jeden. Gdzie ty jesteś? Gram Nutella!
Laga mam. Laga.
Aha, laga, laga masz, dobra. Sorry. Chodź.
I'm chicken.
I'm cheating. Dobra. Tara, tara, to!
No.
Nie no, to moje schodki są przepiękne, to nawet nie są schodki. Laga masz? Nie.
Dobra, już. No. To jak ty jesteś u mnie w bazie, ja laga miałem, no.
<laughs> Nie no, ja nie wiedziałem, nie mówiłeś nic.
Zawsze mam laga, zapamiętaj sobie.
<laughs> Zawsze. Dobra, lecę, lecę.
Dawaj, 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 dawaj. Tak, jestem! Nie! Nie gram sobie, cheatowsku.
<laughs> Tak, jestem. Nie!
Mm.
Elo. Oh no. Oh no. Oh no, ja spadłem jeszcze.
Nie. Ciu.
Nie może tak być. <laughs> Oh no.
Elita.
Nie! Dlaczego mi z, z tego zanulowało sprinta?
No ja jestem jeszcze twój budulec. O. Oh no. Dzięki. Nie! Ja się zaśliniam. Ja pierdzielę, co się dzieje? Ej, co? Kiedy ty wyszczeliłeś tą strzałę?
Snajper elita.
Co tak szła na dół?
Snajper elita.
Ty, ale to mi dopadło. No weź, ja i tak będę pierwszy.
O, nie. No i Citosku.
Nawet nie próbuj. No patrz, on musi.
Muszę.
Dobra, dzięki mordo za punkta. Ja i tak będę pierwszy. <laughs>
No, dobra, nie da się.
Nie, bo to ty jesteś taki, że nie zniszczyłeś tego klocka, co tam jest. Mhm. No ja tam mogę od razu wskoczyć. Wiedziałem, że to zrobisz. Siema. Zaraz! Nie, nie bij, nie bij! Nie bij! I przepraszam za to, ale to, to coś mi wołało. Nie. A to ty tam jest. O no. Baza! Nie mogę tu. O ja ci smolę. Co ty się? Dobra, chodź, chodź. A, laga masz, dobra. <laughs> Miłość, laga masz?
No, jestem.
Chodź, się pożegnamy. W ogóle ja mam tutaj tle. Chodź, chodź. Dobrze widzowie, więc ja z Miłoszem kończymy już nagrywanie. Jak się fajnie oglądało, to zostawcie łapki w górę i subskrypcję, żeby było więcej części. Jeszcze z Bedwarsów może coś tam nagramy. No i tyle. Siemanko.